Gramy na Maxa.
Słyszysz te dźwięki? To od razu oznacza, że przed nami kolejny news shot, który przygotował dla was Bartłomiej Nowak.
Co one oznajmiają?
Bartku, pozdrawiamy cię bardzo, bardzo serdecznie. Legendarny przedstawiciel gatunku hack and slash został po raz pierwszy udostępniony w cyfrowej dystrybucji, panie Pawle. Pierwsze Diablo, bo to oczywiście o tej grze mowa, można nabyć na platformie Good Old Games dzięki współpracy z Blizzard Entertainment. Kolejne klasyki, na które czeka społeczność, to Warcraft Orcs and Humans oraz Warcraft 2, ale szczegóły na temat ich odświeżonych i cyfrowych wydań poznamy wkrótce. Jakieś emocje, cokolwiek?
Bardziej do Warcrafta, bo nigdy nie byłem jakimś wielkim fanem Diablo, ale wiem, że ty kochasz tę serię.
Lubię.
I co mogę powiedzieć, to na pewno to, że no, GOG to jest o tyle fajna sprawa, że oni odświeżają i można grać na współczesnych maszynach w te starsze gry, nie?
Bardzo kocham. No, lubię.
No bo one nie zawsze dają sobie radę, nie zawsze dobrze rozmawiają ze współczesnymi systemami, tak?
To prawda, są zbyt nowe, jak to niektórzy mówią, natomiast okazuje się, że moderzy, w sensie gracze, którzy tworzą mody do gier, już dawno stworzyli wersję HD Diablo i jest podobno lepsza od tej edycji, która teraz wyszła w wersji cyfrowej.
Akurat o tym modzie nie słyszałem, a to jest pewnie dziwne, ale no nie. Nie wiedziałem, ale domyślam się, że jest taka szansa, bo ta sama sytuacja jest na przykład w Heroesach.
To tak podobno.
Wyszła taka wersja HD Heroesów, która to były Heroesy bez dodatków, jeszcze do tego z teksturami, które były jedynie rozciągnięte, tak brzydko.
HD, tak.
I to mniej więcej, i one wyglądały jak z takich tanich gierek albo z tanich takich animacji z lat 90., nie?
Ojoj. Nie najlepiej.
Więc ej. A gracze zrobili piękne, piękne paczki tekstur i świetnie się gra z tym.
A my... Można, tanio można, nie trzeba brać za to pieniędzy, można. Zostańmy na chwilę w nostalgicznej atmosferze. Warto teraz wspomnieć o fanowskim właśnie projekcie Star Wars Episode 1 Racer. Och, jak ja w to grałem. Nie jesteś fanem, czy jesteś?
No. Jestem wielkim fanem tej gry, ale no, powiedz do końca.
Ale słuchaj dalej. Autorem nieoficjalnego remake'u jest Rob Jean, którego projekt stworzono na Unreal Engine 4 w ramach udostępnionego prototypu.
<laughs>
Można ścigać się na razie tylko na jednej kultowej mapie Tatooine z innym graczem lub sztuczną inteligencją, ale myślę, że teraz wielu fanów pomyślało sobie, na którą grę z uniwersum Star Wars tak naprawdę czekacie.
Tylko i wyłącznie na to. To jest naprawdę, to była najlepsza gra, która wyszła przy całej tej fali prequelowych gier, które
<laughs> Miała drugą część.
Racer Revenge to się jakoś nazywało.
Tak.
To był taki sequel, trochę remake, bo to było na wersja na PlayStation 2 po prostu chyba, którą nazwali jakoś ciekawie.
Dokładnie.
Ale powiem tak, grałem w to mnóstwo i grałem w to długo, bardzo fajnie się w to grało, ale ta odświeżona wersja to jest troszeczkę, wiesz, to brzmi tak fajnie, ale tak naprawdę to jest po prostu przeniesienie kilku prostych assetów na Unreal i to jest takie To jest taki projekcik, tak, to jest taki projekcik, który ktoś zrobił w 5 minut i to fajnie, ale to nie ma co liczyć na to, że niedługo zagramy w funkcjonalną, pełną wersję gry, którą kochamy.
Nie ma się czym cieszyć, okej.
Ale może popularność tego sprawi, że ktoś pomyśli, hej, może jednak.
Grałeś? No. Bo właśnie, słyszałeś o takiej grze Grip? Grip. Ona była w Game Passie, między innymi.
Ostatnio, no to stąd słyszałem.
No tak, jest generalnie dosyć popularna ostatnio.
<laughs>
Znaczy nie mówię tutaj o takiej popularności jak Fortnite chociażby, czy Dota 2, nic z tych rzeczy, ale kilka osób o niej mi mówiło.
To jest Fortnite.
Nie mam pojęcia. W każdym razie to jest taki duchowy następca, mam na myśli Gripa, Roll Cage Stage. Roll Cage, taka gra, gdzie grało się takimi samochodami, które na dwie strony mogły się przekładać. I kiedy zobaczysz grafikę w Gripie i pomyślisz sobie, grałem kiedyś w Roll Cage'a, jak to teraz wygląda, gdyby Star Wars Racer zostało odświeżone właśnie w ten sposób,
Tak.
<sighs> tyle!
Ta gra ma tyle potencjału, to jest szczególnie, że Disney, on nie boi się troszeczkę, szczególnie ostatnio, sięgać po te starsze rzeczy.
Oni to zrobią.
Oni na początku próbowali się odcinać od tych starszych pierdółek, ale po latach się nauczyli, że hej, tutaj jest jednak, można z tego czerpać i jest tutaj parę rzeczy.
Tak.
Jeżeli ma coś wrócić, to z tamtej ery to chcę Racer.
Studio od Trutka, czyli Remedy. To studio, od którego pochodzi m.in. Max Payne, zdradziło, że ich kolejny tytuł Control zadebiutuje latem tego roku. Będzie to trzecioosobowa gra akcji w sosie science fiction, a portal Game Informer przytoczył słowa Mikaela Kusarinena, który uważa, że poprzednie ich gry były dość liniowe, natomiast nadchodzący Control będzie posiadał bardziej złożone scenariusze, zależne od wyboru umiejętności i sposobu walki podejmowanych przez graczy. To dobrze, bo studio Remedy odpowiada nie tylko za Maxa Payne'a, ale także za bardzo dobrą grę pod tytułem Quantum Break.
To był ten ekskluzyw. Tak.
Tak jest, gra, którą tak średnio się ona przyjęła, ale miała jeden gimmick tak zwany, czyli taką fajną cechę, która nie została powtórzona w żadnej innej grze wcześniej.
Chodzi ci o sterowanie czasem, czy o połączenie z aktorami?
Nie, nie, nie. A w latach 90. każda gra to miała. <laughs> W sensie właśnie fakt, że byli aktorzy, czyli graliście epizod gry, później pojawiał się pełnoprawny serial stworzony jakby jak przez Netflixa, z tymi samymi aktorami, którzy wcielili się w grę, którzy pokazywali nam tak naprawdę drugie dno danej postaci.
Czyli
Ja zawsze przytaczam taki przykład, że mieliśmy takiego, może nie arcywroga, ale wroga w tej grze i nagle dowiadywaliśmy się z serialu, że on ma żonę, że on ma dziecko i że on tak naprawdę jest pracy. On nie jest zły, bo jest zły. On jest w firmie, która każe mu robić niektóre rzeczy.
Czyli nie polecasz nikomu, bo zespoilowałeś właśnie grę.
Ale może tak nie jest. Może tak nie jest.
Może Paweł kłamał. Dowiecie się, jak zagracie w Quantum Break. A co do Control, no cóż, nie ma co tu dodawać, bo nie wiemy nic o tej grze.
Tak.
Dowiemy się pewnie na E3 następnym. <laughs> Miejmy nadzieję, że Paweł nie zespoiluje, zanim będziecie mieli okazję zagrać.
Quantum Break. <laughs> Polecam bardzo gorąco, szczególnie, że kupując tę grę normalnie w sklepie, ona bywa wyprzedawana po 15 zł, nawet 20. W pudełku jest kod na Alana Wake'a, który także jest od studia Remedy. Tak. Nadchodzący film inspirowany FPS-em od id Software Doom Annihilation otrzymał swój pierwszy zwiastun, proszę pana. Oglądaliśmy ten zwiastun przed chwilą. W chwili pisania tego newsa przez Bartka Nowaka trailer został oceniony 1000 łapek w górę, a w dół tych łapek było aż 14 tysięcy, panie i panowie. No i aż tyle osób wyraziło swoje niezadowolenie niestety. Bethesda zapytana na Twitterze o szczerą opinię na temat zwiastuna odpowiada: nie jesteśmy zaangażowani w pracę nad filmem. It wasn't me, jak Shaggy.
Nie chcemy kolejnego Fallouta 76.
<laughs> Będzie to drugi film Doom.
Ale
Pierwszy uznano za porażkę, może do 3 razy sztuka, Pawełku?
może wreszcie zrobią film o Doomie, gdzie jest Doom Guy. <laughs> Generalnie podsumuję ten główny
To w sensie, że bohater jest gejem? Dobrze słyszałem? Doom gay?
Doom Guy, tak się mówi na tego głównego bohatera, panie kolego.
A.
Natomiast ja podsumuję inaczej reakcję tutaj naszą może.
Okej.
Kiedy puściłem ten zwiastun, pod koniec, kiedy pojawiło się logo Dooma, usłyszałem zza pleców, zaraz, to jest Doom?
No właśnie, ale z drugiej strony zaraz. To jaki miałby być Doom, by być Doomem? Mateusz Zdanowicz powiedział, musi mieć skafanderek ten taki doomowy.
Musi mieć skafanderek, musi mieć dużo krwi i no to już go wyklucza, ponieważ studio, które będzie chciało zrobić Dooma, prawdopodobnie będzie chciało na nim zarobić, ale też zarobić tak, żeby niekoniecznie to był zbyt krwawy film, wiesz o co chodzi. Może być od 18 lat, ale tam żeby już niekoniecznie aż tak się kojarzył z jakąś rzezią. Plus, no cóż, no chcę tylko demony, chcę prosty film o kolesiu, który strzela do demonów.
Był kiedyś taki film, nazywał się Pacific Rim.
Czy to tak dużo?
To był prosty film o tym, jak duże stwory biją się z wielkimi robotami. I wiesz, co było najlepsze w tym filmie? Że to było właśnie o tym, o niczym więcej.
Tak.
I o to czasem chodzi.
Co więcej, pokazywali to.
Chcesz film o demonach, zrób film o demonach i nie dokładaj do tego drugiego, trzeciego i szóstego dna.
Dokładnie. Poza tym pokazywali to, w sensie Pacific Rim to ogólnie jest prześliczny film, głównie ze względu na fakt, że tam kamera nie lata ci gdzieś dookoła jak w jakichś Transformersach, że nie widzisz, gdzie jeden się kończy, drugi zaczyna. Tylko tam naprawdę widziałeś po prostu, jak robot podnosi łódź i <laughs> przywala potworowi w twarz.
Wielką łódź tankowiec. Epic. W temacie filmów zapraszamy was bardzo gorąco na audycję Pawła Stachyry i Mateusza Zdanowicza już w najbliższy czwartek o godzinie 22 do Radia Free. Audycja nazywa się Kino w Eterze. O czym będziecie mówić w ten czwartek?
O kinie w eterze. Będziemy mieli recenzję Kapitan Marvel i pogadamy chwileczkę o wszystkim, o czym będziemy mieli ochotę pogadać.
Takie to miłe. O!
Pewnie jakieś newsy.
Czyli będzie na pewno dużo o kinie. Zapraszamy was bardzo gorąco. My wracamy do naszego News Shota. Studio Bend, odpowiedzialny za Days Gone, poinformowało na łamach Twittera, że tytuł uzyskał tak zwany złoty status. To oznacza, że gra nie spotka się z kolejnym opóźnieniem, a krążek został ostatecznie wysłany już do tłoczni, a na ten postapokaliptyczny ekskluzyw dla konsoli PlayStation 4 poczekamy aż Lub tylko do 26 kwietnia, bo to za półtora miesiąca.
A to ja to źle zrozumiałem, bo na początku jak to powiedziałeś, ja to w ogóle źle też przeczytałem, wydawało mi się, że oni po prostu czekali, aż się gra sprzeda w iluś tam egzemplarzach, żeby dobra, teraz już ją wydamy.
Teraz już wiem.
Teraz macie.
Rage 2 otrzymało zwiastun o podtytule Superbohater Pustkowi. Jest dosyć prześmiewczy. Został zrealizowany w takim komediowym stylu i ukazuje, jakim arsenałem będziemy mogli pozbyć się tych złych. To fajnie, że oni traktują to w ten sposób. To mi się podoba, bo to jest takie podejście trochę borderlandsowe. Można zacytować nawet trailer. Mamy więcej zabawek niż Mroczny Rycerz.
To bardzo ciekawe, ale też...
Jaka wymowna cisza.
Tak, ale wiesz co, ja Rage 2 coraz bardziej rośnie w moich oczach, głównie ze względu na to, jak wielkim rozczarowaniem był New Dawn, ostatni Far Cry.
<laughs> O!
Ta gra wydaje się wręcz zaprzeczeniem tego, czym teraz są nowe strzelanki Ubisoftu. Wiesz, raz strzelimy w głowę, koleś pada, dużo kolorków, dużo zabawy, taki Mad Max troszeczkę. Tak naprawdę tylko tego chcę, tylko tego pragnę.
Mam kolegę Rastafarianina, który zrobił preorder tej gry tylko dlatego, że przeczytał Reggae 2 i myślał, że to jest druga część jego ulubionej muzyki. Ale on dużo pali. Żart bardzo suchy. Bartek Nowak przygotował dla was ten news. Dziękujemy wam bardzo gorąco. Zostawiamy was oczywiście z odrobiną muzyki. Tu gramy na Maxa.
Gramy na Maxa.